Z okazji Dnia Strażaka. Święta obchodzonego wspólnie przez Strażaków Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Święta, któremu patronuje święty Florian. Na dzisiejszym uroczystym apelu pragnę serdecznie powitać przedstawiciela Mazowieckiego Komendanta Wojewódzkiego, brygadiera Jarosława Kociołka, druha Zbigniewa Gołąbka, wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, pana Stefana Bernaciaka, starostę zwoleńskiego, wraz z wicestarostą panem Waldemarem Urbańskim. Witam księdza Sylwestra Góreckiego, kapelana powiatowego Strażaków. Dziękujemy księże kapelanie za głoszone Słowo Boże na dzisiejszej mszy świętej. Witam przedstawiciela komendantów powiatowych sąsiednich powiatów, młodszego brygadiera Kamila Bieńkowskiego, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach. Witam młodszego inspektora Krzysztofa Szczudło, zastępcę komendanta powiatowego Policji w Zwoleniu. Witam druha Jerzego Kowalskiego, prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej wraz z wiceprezesem druhem Marianem Kuś. Witam pana Tomasza Mordzińskiego, dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg. Witam władze samorządowe, pana Arkadiusza Sulimę, burmistrza Zwolenia, wraz z zastępcą Grzegorzem Molendowskim oraz skarbnikiem panią Marią Kalbarczyk. Witam wójtów powiatu zwoleńskiego, panią Teresę Pancerz-Pyrka, wójta gminy Kazanów i pana Arkadiusza Barana, wójta gminy Tczów. Witam komendantów gminnych Ochotniczych Straży Pożarnych, druha Wojciecha Szmajdę, druha Adama Kałdonka i miał dojechać druh Wojciech Gołąbek. Jest, witam serdecznie. Bardzo serdecznie witam również pana Mieczysława Chmielewskiego, dyrektora Przedsiębiorstwa Robót Drogowych.
Witam prezesów jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu. Witam poczty sztandarowe. Witam Młodzieżową Orkiestrę Dętą pod batutą pana Piotra Bombolewskiego. Witam przyjaciół i sympatyków służby pożarniczej. Szanowni Państwo, miesiąc maj rokrocznie staje się miesiącem strażackim. To właśnie wtedy strażacy Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych spotykają się na różnych uroczystościach rangi ogólnopolskiej, wojewódzkiej, powiatowej i gminnej. Po to, aby podziękować świętemu Florianowi za służbę na rzecz ratowania zdrowia, życia i wszelkiego mienia. Jest to czas składania podziękowań za dotychczasowy trud pełnionej służby oraz składania i przyjmowania życzeń. Jestem dumny, że strażacy powiatu zwoleńskiego, zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych, godnie i z honorem i należytą czcią noszą mundur strażacki. Wiem, że rzetelnie i mądrze wykonujecie swoje obowiązki, z szacunkiem dla siebie i ludzi potrzebującym pomocy. Dajecie wyraz tego podczas każdej akcji ratowniczo-gaśniczej, czego dowodem są podziękowania od właścicieli obiektów, w których miał miejsce pożar lub poszkodowanych w wypadkach komunikacyjnych, którzy pomimo wielu lat pamiętają, co dla nich zrobiliście. Pamiętają, że uratowaliście im życie. Dziękuję Wam za Wasz trud. Dziękuję pracownikom cywilnym oraz wszystkim funkcjonariuszom administracji za tę codzienną, mrówczą robotę, dzięki której możemy realizować nałożone ustawowe zadania, zachowując ciągłość funkcjonowania. Dziękuję strażakom Ochotniczych Straży Pożarnych za poświęcenie swojego czasu.